W środę dwudziestego czwartego listopada radni przyjęli kilka uchwał ważnych dla lokalnej społeczności. Na wniosek dyrektora Zespołu Opieki Zdrowotnej w Oświęcimiu Rada wyraziła zgodę na bezprzetargową dzierżawę na okres dwudziestu trzech lat gruntu o powierzchni tysiąc sześćset trzydzieści metrów kwadratowych przez G V M Carint, będącego w nieodpłatnym użytkowaniu Z O Z U. Spółka z Krakowa, która od wielu lat sprawuje specjalistyczną opiekę kardiologiczną na rzecz mieszkańców naszego powiatu, planuje na szpitalnym gruncie postawić budynek o powierzchni trzystu sześćdziesięciu jeden metrów kwadratowych wraz z drogą dojazdową i parkingiem. Starosta Andrzej Skrzypiński zaznaczył, że dzięki decyzji Rady Powiatu poszerzony zostanie zakres świadczonych usług medycznych i to bez zaangażowania środków publicznych. Placówka prowadzona przez spółkę Carint ma podpisany kontrakt z N F Z, więc jej usługi są dla mieszkańców nieodpłatne. Radni podjęli również program współpracy powiatu oświęcimskiego z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na wniosek Koła Łowieckiego Bielik w Zatorze radni wyrazili zgodę na utworzenie Społecznej Straży Rybackiej przy Rybackim Zakładzie Doświadczalnym w Zatorze. Natomiast gminie Zator zostanie udzielona pomoc finansowa w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych w formie dotacji celowej na dofinansowanie działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku.